Elo, to ja, Skorpiona jest ze mną.
Elo, elo, Niko.
Elo, elo. Poczekaj, bo myślę, nie wiem.
Witam panią, nie wiem. A tutaj obok mnie... O, kolejne. Kolejny kisiel mam. W mordy, teraz mi dobrze idzie. Wcześniej nie mogłem ani jednego kisiela znaleźć.
Ja się kręcę.
A
Bujaj się.
Skorpion!
mnie nie może dołączyć.
A, dobra, jedna stara się dupa nie przywita, to mówię, Dominika jest dzisiaj jeszcze z nami.
Skorpion, stop! No to ja będę Kinga, tak jak po imieniu. No to Kinga.
Dobra, jest Kinia, Domi i Niko.
Elo.
Tylko jak jest Niko, to mówcie Niko, a nie jego imię.
Ale tak dla jasności Daisy się nazwałam. O, Skorpion, stój!
Dobra.
Nie nazywa się Daisy, jesteś player.
Co?
<laughs> Player 645.
<laughs>
Żal.
Dobra, gap się na mnie, gap się ciągle na mnie i powiedz, co ty robisz? Co ty mi tu?
Me.
Za to to biś!
Żartowałem. <laughs>
Żartowałem. <laughs>
By się darł. Gdzie jesteś? Stop!
To ty zwiałaś.
No ja idę za tobą.
Where? O, w mordy, nie strasz.
Nie mogę się dołączyć.
Ty jesteś...
O.
Zacięło mnie się.
Dobra.
Nie patrzaj.
Dobra, opowiadam historię.
Niko się jeszcze nie...
<clears throat> Dawno, dawno temu, kiedy dwa teletubisie rozmawiały sobie w lesie przy ognisku, którego nie widać, nie wiedziały, że są w strasznym niebezpieczeństwie.
O, gadaj. Jeden poszedł się wysikać. Jeden poszedł się wysikać. Wysrać znaczy.
Gdy jeden srał, drugi zaatakował go od tyłu.
O, sram. Leżę. Ja zdechłem.
Kinga zaraz też zdechnie, bo ona macha ekranem jak po... no. Nie drzyj się. On głośniej krzyczy.
Z każdej strony!
O matko. Kichło mi się.
Ej, jak to się nazwać już?
A nie mogę dołączyć.
Tak się przegrzewa. Nic nie dało.
Czekaj, nawet nie...
Wiecie co, ja chyba zrobię serwer, bo no.
Ja już dołączam się. Dlaczego?
No nie może mnie dołączyć.
To wyłącz i włącz raz grę.
Temperatura jest...
To może zastopuję nagrywanie i poczekamy, aż Niko się dołączy.
Dobra.
Ok, to ja się
Dobra,
Pasuje.
nazwę siebie.
to stop. Start.
Patrzę pomiędzy.
Elo, wracamy. A tu Niko opowiada.
Dawno, dawno temu w starożytnej krainie Teletubisiów były sobie trzy stworki, które chodziły po lesie. <laughs> No, aż tu nagle zaczęło coś ich gonić. Uciekały bardzo długo. Aż tu nagle wyskoczył wielki Teletubiś z zagłady i powiedział: Widzo, dać znów, a wy co? Nie dalej, no i dalej. Uwaga, idzie do was, uciekać!
Kurczę, ja piszę na czacie!
Chroń dupę, <laughs> chroń dupę.
Ja na czacie pisałem.
O, za mną był!
Ja na czacie pisałem.
Szybko dołączajcie się do mnie.
Chuj.
Ja tylko czekałem na ten moment.
Patrz, co ja napisałem na czacie.
<laughs> Wiem.
O morda, ale...
Ten Teletubbies taką genialną opowieść zepsuł, no nie?
Ale ja pisałem na czacie. A on mi tu się pojawia.
Ile trzeba na to czekać?
Nie wiem, ale doszłem do morza. O, kisiel.
Musisz back tutaj na górze.
Kisielek. Już 8 tylko.
Jestem.
Dobra, szukaj kiśli i chroń dupę, pamiętaj.
Myślisz, że dlaczego się tak serwer nazywa? Niko, pędzę do ciebie.
No bo ja go tak nazwałem. O nie, góry.
Biegnij do mnie.
Dobra, niech ci będzie. Ale jak po drodze znajdę kisiel, to najpierw się najem. Dobra?
To żryj tych kiśli.
O nie! Nie!
Czyli won od ciebie.
Nie! Nie! Nie, z mapy jakieś mi wyskakują na ekranie wszystko. O nie! O nie! O nie!
Czyli won od ciebie.
O nie, drzewo! Żyję. Żyję. Ja żyję, ludzie.
To będzie filmik plus 18. Plus 16, bo to horror.
Sam jesteś. O nie! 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 Ugryzł mnie. O nie. You have been caught. Caught.
Jestem wolny. O kuźwa. Nie w tą stronę, nie w tą stronę, tam są pewnie teletubisie, muszę... To ja na razie będę uciekał przed teletubisiami. Łososiami, teletubisi łososiami.
Uciekaj!
Ej, co się stało z tym telefonem?
Ściął ci się.
Ale nie patrz.
Nie, teraz się
O, nowy są. Daisy.
Ale patrz, weź, bo mi się ekran.
You are...
zepsuła ekran. Lol.
Weź mi ten ekran.
Weź tą se możesz, no. Nie wchodź w góry, bo nie wyjdziesz i on cię złapie.
Ja nie wyjdę. Nic bardziej mylnego.
Nic bardziej mylnego, to ty w domu masz.
Skorpion!
A ja uciekam w góry. Won ode mnie, Daisy, bo pewnie za tobą za chwilę będzie ganiał. Patrz, I believe I can fly.
Kacper, za tobą.
O kuźwa! Czekaj, to miało być piękne.
<laughs> Utknął.
<laughs> No, biegnij. Dobra. Pędzę.
Dobra, już się dołączam.
Daisy, biegnę do ciebie.
Serwer pierwszy.
Gości nie widzę.
Czekaj, stój, bo ty się ruszasz. Dlatego mnie nie widzisz.
Gdzie jest mój pokój, chroń dupę.
Elo.
Chodź tam. O, fajny kaprutek.
Czekaj, nie zmieniłem swojej osoby.
A jesteś szary, Kacper.
I trzy osoby, co? To się z wami.
Ty też. No jest jakiś facio, ale...
Chodź, Kacper, za mną.
To szybko dołączaj się, póki nie będzie więcej.
No ja już wchodzę, loading mam.
Chodź, Kacper, za mną.
No to idź, bo ty jesteś wolna.
Jesteś szybka jestem.
Ja jestem szybki, prawie cię doganiam.
Prawie.
Jestem. A to bundak od razu mi wyskakuje.
Niko, chodź tu do nas.
Poczekaj, bo ja na dzień dobry laga dostałem. Tak mnie lubią.
To ja uciekam do Niko. Przy nim się bezpiecznie czuję.
O, Skorpion, Daisy, idę do was.
Ale zawsze, kiedy jesteśmy we trójkę, zawsze on przeżyje.
No właśnie. To może ja do was nie idę.
Niko, gdzie ty jesteś?
Ej, ciemność widzę. Wyrzuciło mnie. Dobra, to będzie małe krótkie cięcie.
O, won, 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 won.
A chciałam być skorpion.
Wyrzuciło mnie z serwera.
No tak, tak, gadzie za mną, ty teletubisiu głupi.
Z mojego serwera mnie wyrzuciło, to smutne. Jeszcze przejął Skorpion hosta.
Biegnie do mnie, biegnie do mnie.
Kto?
Ja przyjąłem hosta.
Skorpion przejął hosta, no nie wierzę. Taka hańba, o kurde.
No nie wierzę, no.
Ale ja jestem hostem.
Nie.
Ja jestem hostem.
Ale jak to mi pisze? HD, ja u mnie LD Kacpra.
To jest tylko grafika.
Właśnie, zmień sobie, będzie ci lepiej chodziło.
Teletubiś umarł.
Zmień sobie z HD na LD. Kliknij to, żebyś miała LD.
Niko! Prry.
Czego chcesz ode mnie?
Jestem w górach, utknąłem.
Oj, dobra.
Kisiel!
Uważaj, bo koło kiślów teletubisie chodzą.
Biegnę do was!
Ała, drzewo. Jeszcze 7.
Co? Skoczyłem na fioletowego teletubisia.
O kisiel. Nie wziąłem go. No ej.
Dobra, to...
Historyjka.
Dobra, wróciliśmy. Ja jestem tutaj gdzieś... Niko, nie uciekaj!
Ej, 4 nas jest. Chodź do tego playera.
Czekaj. No w mordę!
Chodź do tego playera.
Może daj mi się to najpierw do ciebie dojść, a nie mówisz do playera.
O dobra, jest.
O!
Jak coś będzie naszym kozłem ofiarnym.
<laughs> Atakować!
Player, chodź tu.
Do playera chodźcie. Łaźcie za playerem, okej?
Nie.
Fioletowy! Fioletowy! Goni playera!
O nie! A wpadłem na niego. <laughs>
<laughs>
Chciałem go przytulić.
Daisy, biegnę!
Za mną?
Tak, do playera biegnę.
Ja idę do playera.
Ale to było ten, bo ja tak biegłem, biegłem, a tu nagle coś fioletowego i umarłem.
A ja patrzyłem się na playera i za playerem biegłem. W mordę wbiegłem w niego. Ech.
O, czyli jest blisko.
Dobra. Elo, elo. Teraz gramy na modzie zwanym Versus. I Kinia jest złym Teletubisem.
Ej, Kinga zebrała... O! Kinga, odwal się ode mnie.
Kinga będzie nam trochę tutaj lamiła.
Ona mnie goni.
Opowiadaj historię.
Teraz. Ehe. Ej, to dawajcie, ustańmy gdzieś ten. Sobie pod drzewem.
Tylko ty trochę tak daleko, tylko ty trochę...
No, tylko trochę dalej, żebyś nas nie dotknęła, dobra?
Okej.
A jak się boi?
Czekaj, my ustaniemy obok siebie.
Dobra, to idę do was. No nie dotykaj mnie!
A miałam ci nie dotykać?
Właśnie.
Niko, biegnę w twoją stronę. Znalazłem już dwa kiśle. Nażarłem się jak nic.
Grubasie.
Ale trzeba 10.
Nic nie zostawiłeś.
Czekaj, stój! Ale ja mam...
No idę do ciebie. Dobra, nie dotykaj nas.
Niko, odsuń się, bo nas... O, no tak. Dobra, dobra, opowiadaj historię, bo ja widzę i jego, i ją.
Playa era, idę zadupić.
Poczekaj. Dobra. Dawno, dawno temu spotkałem skorpiona pod drzewem.
A weź nas zostaw.
Aż tu nagle.
Byłem żulem.
Dobra, przerwa, jedzenie.
Ale to zarąbiście wyglądasz, patrz.
<laughs>
Dobra, przerwam, to my się nażremy. Elo, elo, wróciliśmy. Teraz czekamy, aż pan Niko
Oj, bo ja mam najlepszy pomysł, będzie śmiesznie. Nikt nie mówi, kim jest i się będziemy wymieniać telefonami i będziemy grać na tych telefonach. Będzie śmiesznie.
No.
Czyli na przykład ja się z Kacprem zamienię, Kacper się zamieni z tobą, a będzie śmiesznie.
Nope. Wypadł. Won.
Nie, ja z tego telefonu nie chcę.
Ej, stop, stop, stop. Ja włączyłem nagrywanie, dajcie mi wygłosić mowę. Pan Niko zakłada serwer, teraz będziemy grali na Versusie, że jedna osoba jest...
Czyli ja.
Jedna osoba, czyli pan Niko, będzie naszym
A
Nie będę wam
straszydłem.
to zawsze, a to i zawsze jest ta osoba, tutaj jest specjalnie, tak żeby
ułatwiał.
Host.
teraz...
Host zawsze jest.
Nie będę wam ułatwiał życia.
A jak hosta wywali albo host przegra, to wtedy zmiana osoby. Więc szybciej twórz ten serwer.
Nie będę wam ułatwiał życia.
Tworzysz ten serwer? Jak się nazywa?
Dupa.
Dupa standardowa.
Stand up.
Jest dupka, elo, jest dupa na samym końcu, na szarym końcu jest dupa.
<laughs>
Serwer 1, a weźmy wejdźmy na inny serwer.
Dobra, teraz to ja was wymorduję. Tylko poczekaj, bo się ruszać nie mogę.
Tylko poczekaj, bo ja się jeszcze mam loading. O, jest, już mam.
Nie, no już mi się... Nie no, fajnie.
Już masz.
Włączyłem grę, od razu mi się wyłączyła. Normalnie GG. Nie gram z wami.
Bo?
No i fajnie, teraz jestem potworem.
Dobra, nie dołączaj się do niego, nie graj z nim.
Dlaczego?
Bo mi net nie działa.
A jakim jesteś?
Jedna.
Właśnie.
To zmień neta.
Nie, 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 nie.
A wiesz, jaki dobrze działa?
Nie ufam wam.
Drugi kisiel, ale ja mam brzuch.
Jestem na necie, ja nie jestem na wujka. Jestem na mamy.
Niko. Włącz mu najpierw telefon. Dobra, to może małe cięcie zrobimy.
Chyba.
Elo, wracamy, bo tu jest Daisy i Niko. Musimy szybko zakończyć, bo jak mam więcej niż 15 minut nagrania, wyłącza mi się gra.
Jesteś. Chodź.
A tak!
Uciekaj, ratuj dupę.
Pobiegłeś w jego stronę.
Zgubiłem go.
Kurde, w moją stronę biegnie.
Ale ja ciebie nie.
Ale zostaw mnie, bo poczekaj, laga mam, no nie.
I see.
Zlituj się, idź do Daisy.
Nie, Daisy jest piękny.
No weź, laga mam. Zlituj się.
Kiedy jesteś tyłem w tych górach, to ja ciebie nie widzę, wiesz?
<laughs> Tararara.
Niko, gdzie jesteś? Żyjesz jeszcze?
No bo nie widzę wtedy twojej latarki, która jest jedyna niebieska. Tak to ty się jakby zlewasz z tłem. Tylko twój nick jeszcze mocno widać.
O, jest Dani.
Kurde.
Dany. Idę do Dany. On mnie będzie chronił. Szlut.
Salut.
<laughs> On napisał szlut.
<laughs> Slut, sama jesteś slut.
<laughs> No zobacz, przeczytaj.
Ale mam laga. O.
Dany już leży.
Fuck, mojego przyjaciela zabiłeś.
Nie, zostaw danego.
Dobra, to już musimy kończyć. Dobra, elo, elo.
Elo, elo.
Elo.